Wzór na przyspieszenie jest następujący. V równa się max.
Tak szybko wszystko to leci, tak szybko nie wiem, o co chodzi w ogóle, raz, dwa, trzy. Ale leci.
Szybki Bill. Jest muzyka z jakiejś gry, z tego, z kontry. Na Pegasusie.
Co tak Halinka szybko chodzisz? Albo się przypieprzy do niej. Co tak szybko, tak latasz w tej we w te.
<laughs> Latasz jak...
Ale wiatr zrobiła.
No. Lata jak bąk po chałupie. Zwiewa wszystko. Uspokój się, psychopatko. Nie no, to już jest jawna przesada.
Halinka, co ty tak latasz tutaj z powrotem?
No. Jak latam? Już normalnie chodzę, ubieram się i idę do pracy.
Jak normalnie,
Co ta Halinka tak wieje, niż wszystko mu zwiewa.
No.
jak nienormalnie, no. Przecież taki wiatr robi, że, że, że ja normalnie czytać nie mogę, no.
No, czytać nie może
Huragan.
Ferdek, no ja cię nie
normalnie.
Tornado po chacie przeszło.
rozumiem, no, no chodzę tak jak zwykle, no. Może ty za wolno patrzysz.
<laughs>
Jak ja za wolno patrzę. Ja normalnie patrzę, Halinka, no a, a ty gonisz po domu jak, jak, jak Żyd po pustym sklepie.
Normalnie se patrzy w rzeczy różne. Oho.
Ferdek, jaki Żyd?
Nieładnie.
Nieważne, Halinka. Halinka, idź już do tej roboty, bo jak się na ciebie patrzy, to mi się kręci w głowie.
Wiesz, to chyba z głupoty ci się kręci, wiesz? Albo z nieróbstwa. W pośredniaku byłeś?
Poszłem, ale jak przyszłem, to było zamknięte.
Może i byłem, a może nie.
Bo ty w ogóle żyjesz jak mucha w smole. Do widzenia.
Co mucha smole? No ta wieje. Tornado robi.
Niezłe tornado.
Jaka mucha?
No właśnie, jaka mucha. Anna Mucha. Znaki czasu. Co to za program? Rozrywkowy.
Co mnie babka tu za pierdoły po ogląda, co? Niech babka da zmieniarkę.
Nie.
Co?
Program oglądam, jełopie, publicystyczny.
A po co?
O, publicystyczny.
Po co? Przecież babka i tak się nic za nic na współczesności nie rozumie.
Nie bój żaby chwaście, no. Już ja się lepiej rozumiem na współczesności niż ty.
<laughs> Co babka powie?
E? A wiesz, co to jest laptop?
O.
O, ciężkie pytanie. A pendrak?
Co?
No laptop. O.
Laptop.
Jaki laptop, co? Babka, jak mnie babka takich ordynarnych słów będzie używać, to ja babkę zamknę do szafy na dwie zdrowaśki i śluz.
<laughs>
Dzień dobry, witam Państwa w programie Znaki Czasu.
Witam, witam.
Tempo życia we współczesnym świecie narasta, mamy coraz mniej czasu, śpieszymy się, wszystko dzieje się coraz
No tak.
Mm.
szybciej. Problemem niektórych z nas staje się zbytnia powolność i nieumiejętność nadążania.
Jak powolność?
W naszym studiu gościmy dzisiaj profesora Rajmunda Wyporka, autora wydanej niedawno książki Przyspieszenie.
No odwrót. <laughs> Ale mikrofon tam wchodzi.
Panie profesorze, porozmawiajmy więc o tym cywilizacyjnym przyspieszeniu.
E, bardzo chętnie, pani redaktor, ale niestety innym
D P D E T B.
Błąd tego.
razem, w tej chwili nie mogę, po prostu bardzo się spieszę.
<laughs> Prezentacja bohatera.
<laughs> Przyspieszony ziomal.
<laughs>
O cholera, już szósta, ja się też bardzo śpieszę, a więc do widzenia Państwu.
Do widzenia.
Fajny program. Idealny morał.
Ja, babka. Podobał mi się ten program, podobał mi się.
To mądre było. Mhm.
Był nudny, ale za to krótki, babka. A z drugiej strony, gdzie ona się tak śpieszy?
No.
Do grobu. <laughs>
Chyba ta. Mhm.
Ale przyspieszył.
Co, co?
Panie Paździoch, szybko się pan uwinął.
Co się tak spieszą wszyscy?
Nie teraz, nie teraz, już jestem spóźniony.
Co jest, kurde?
Oni TikToka po prostu oglądają, mają mózg przyspieszony.
<laughs> Tak, ale przewidzieli, nie?
Panie Bo...
No. Z kiedy? Sprzed dwudziestu lat pewnie odcinek. Teraz to wygląda jeszcze bardziej.
Porąbało ich, czy co? Gdzie oni się tak śpieszą? Kurde.
A tu babka sobie łyżeczką herbatę pije, co?
No babka żyje powoli, ona się nie, nie pierdoli z tym.
Co tak się... Po co się spieszyć?
Co jest babka, kurde, no nie się babka tak nie siorbie, bo przed tego się słuchać nie da. Babka trochę kultury do... Cholera, no.
Sam siorbiesz jak świntuch, a jeszcze w dodatku do tego grdyką ruszasz jak indyk.
<laughs>
Babka. Babka.
Pije ją kury.
Te sprawy
O!
<laughs> Se muzyczkę zapuścił.
i zabawy, awantury.
Piosenkę o sobie.
Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest draka.
Jest draka.
Nie tłumaczy, żyć
Pierwszy raz widzę takie załamanie ściany, że oni ten...
No nie?
inaczej. A, a.
No, na dwa zero musieli puścić, bo za nudne było.
Co jest, kurde?
Ja tak mam, już że ja nie umiem oglądać na YouTubie filmików jeden zero, muszę w dwa
W tym roku w Mistrzostwach Świata Siłaczy, czyli tak zwanych
No, no.
zero. Nawet jeden i pół jest za wolno.
rozegrano szereg konkurencji. Bieg z walizkami po sto dwadzieścia pięć kilogramów, przerzucania opony, przeciąganie tira. Rekord świata pobito w tak zwanym spacerze drwala lub jak kto woli przechadzce farmera, czyli przenoszenia dwustukilowego ciężaru na jak najdalszą
Ale zapieprza.
Co jest, kurde, no?
<laughs> Słuchać nie da.
Co jest, no? Kurde, no. Kurde, no popsuła babka. No popsuła babka.
Babka popsuła radyjko.
Kurde, no przecież tyle razy mówiłem, żeby się babka nie tykała gałek od radia, bo babka popsuje, no.
No, sam popsułeś, no. Czekaj, ja na coś ładnego nastawię. Poczekaj, no.
Tu Radio Maryla, katowicki głos w waszych domach.
I to jest ładne?
A siedź cicho, heretyku, to są święte słowa.
No jest ładne, powolne.
Uczciwi Polacy, dziś już jesteście li tylko nawozem powstałym z was samych. Przetworzeni zostaliście na te substancje w trzewiach, jelitach i odbytach pożerających was kapitalistów kanibali. Istniejecie tylko po to, byście mogli ich sobą użyć.
Co jest?
Kurde, no to śpieszyć to się każdy umie, a, a, a robić to nie ma komu, no.
Radio Maryja też tak przyspieszają?
Wszystko.
Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy.
No właśnie, to, to na Radio Mario nie przystało takie.
Tak, czyta szybko.
<laughs> No nie? To tacy przyspieszeni.
Halinka,
No.
co ty tak szybko czytasz?
Jak szybko? Normalnie. Nie mam czasu.
Jaki tu morał będzie z tego?
Zresztą muszę już iść spać.
Będzie on na pewno adekwatny do naszych czasów.
Halinka, bo ja chciałbym się tobie z czegoś zwierzyć.
No. No dobra, tylko szybko, bo nie mam czasu.
No właśnie to.
Zresztą zrobię sobie w międzyczasie gimnastykę.
Właśnie a propos czasu, Halinka. Bo mnie się wydaje, że wszystko jakoś teraz szy- szybciej się dzieje niż przedtem.
Mogą opuścić taki ten Subway Surfer na tablecie.
Niby co?
<laughs>
No co, no, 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 no paździoch szybciej goni do kibla, boczek szybciej chodzi, w radio szybciej gadają. No i ty,
Nie zaadaptował się
Co ja?
ty też jakoś takiego przyspieszenia dostałaś, czy
Ferdek.
Ferdas.
co?
Wiesz co, Ferdek?
No speedzie.
Mnie się wydaje wręcz odwrotnie, że to ty jesteś opóźniony. W ogóle tak jakoś sam zwolniłeś.
Aha.
Zresztą nie mam czasu. Dobranoc.
Dobranoc, Halinka.
Mhm, spowolniony ziomuś.
Nie mam czasu i tyle.
Co się stało?
No co, wstaję.
Jak to?
To już?
No przecież przed chwilą się położyłaś, Halinka.
<laughs> Już. Speedrun.
No ale już się wyspałam, no.
On robi speedrun życia.
I nie mam czasu, no to lecę.
No na razie.
Kurde, no nie, nie. No to normalne jajca są, no przecież. Albo ja jestem opóźniony, albo ten świat zwariował.
<laughs>
Kurde.
To drugie.
<laughs>
<laughs> dwa zero walki. <laughs> A czas powinien normalnie lecieć. On leci też dwa zero.
No to i to naprawdę idealnie pokazuje jak na, na nasze czasy, że tak nie to jest idealna parodia, kurwa, naszych aktualnych czasów.
No.
Ja pierdolę. Nawet nie jest dwa zero, jest jakieś dziesięć zero.
Ja no nie, no nie rozumiem, kurde, no.
Prędkość.
A co to jest do rozumienia?
No jak co, no babka, no... Babka widzi to, co ja, przecież to, kurde, jest wszystko jakieś tak nienormalnie przyspieszone, no.
To jest właśnie współczesność. <laughs>
No.
No ale ba babka, to przecież ja nic, no, normalnie nic nie nadążam tego rozumieć, no.
No ale to normalne. Starzejesz się. <laughs> Ja już tak od dawna mam i w ogóle się tym nie przejmuję.
To co ja mam robić, babka?
No, babka ma wyjebane.
To co zawsze. Żyj we własnym rytmie, a resztę olewaj.
No ale zara, babka, no to, a, a, a na ten przykład to jakie ja mam, co mam teraz w telewizji oglądać?
No i to jest mądre, mądre słowa.
No daj, daj to, no. <clears throat> Przełączę na coś ładnego.
Koziołek Matołek nie będzie przyspieszony. No.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
<laughs> To co innego babka ogląda, no. No też jest.
Nie, no jest.
<laughs> Nawet to.
O nie, nie, tak być nie będzie, babka, nie będzie tak, no.
Mamusia, Ferdek jeszcze nie ubrany, przecież za chwilę przyjdą goście.
Jacy goście.
<laughs>
Ferdek, zapomniałeś? Przecież dzisiaj są moje urodziny. Boże, jak ten czas leci. Mówiłam ci o tym wczoraj czy przedwczoraj, albo dzisiaj zresztą.
Kurwa. Zajebisty odcinek to jest.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Speedrun życia.
Niech żyje nam, niech żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Dziękuję.
No musimy już iść, dobranoc.
Ale to mądre, bo w takim tempie, jak żyje ktoś pięćdziesiąt lat, to tak jakby żył sto.
No.
Daj pan, może ja to zrobię, bo pan będzie się z tym babrał do jutra.
Ja pierdolę. Nie no, hit.
Zobacz, że Ferdek musiał zagrać tę rolę w spowolnieniu. Oni grali normalnie, a on grał w spowolnieniu wszystko.
No, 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 no. Pojebane.
Smacznego. Smacznego.
Ciekawe, jak to się oglądało w tamtych czasach. Teraz to jest śmieszne, bo faktycznie to tak wygląda, nie?
Zdrowie dostojnej jubilatki, Władysza.
A w tamtych to była taka parodia. I teraz po prostu tak jest.
No, to chrup. Na drugą nóżkę.
Ferdek, no nie śpi, no. Nie państwa, przepraszam. Może jest jakby taki trochę opóźniony. <laughs> Bardzo dobry torcik, pani Halinko. Musi pani mi dać przepis. Dziękuję. Kupiłam go w cukierni naprzeciwko. Wie pani, ja sama nie mam czasu piec.
<laughs> Może oni grali szybciej po prostu.
No, smacznego.
Widzę, że panu nie smakuje, panie Ferdku, a ja się chętnie poczęstuję.
<laughs> Nawet nie zdążył wziąć kęsa. Ze świeczką opierdzielił.
<laughs>
Ojciec, co się taki spowolniony? Nie śpi, bo cię okradną.
No to bawmy się.
No.
Jeszcze muzyczka, żeby nudy nie było. Za mało dopaminy.
No baw, no czego się nie bawisz? No baw się.
Jeszcze nie skończył jeść.
Głowie mi się mąci. Babka, ja nie nadążam.
No.
Ale mówi jaja.
No, babka przyspieszyła.
No. Zaadaptowała się. No, Boczek już się żegna. Wygląda jak teledysk tego, jak się nazywał ten taki zespół, te Skibidi, Wapapa i tak dalej, jak to było. Little Big, o.
Eee, Little Big, no.
<laughs> To wygląda jak klip Little Big.
No już proszę cię. Cudownie było. Na co ty tak siedzisz, no? Szkoda czasu, do łóżka, raz, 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 raz.
Halinka, ja chyba chory jestem. Halinka, ja nie daję rady. To dla mnie jest za szybko.
No to zrób coś, zaktywizuj się, zdynamizuj.
Ale ja.
No Ferdek, no nie wiem, pobiegaj chociażby.
<laughs>
Będą zapierać do kibla? Nie, myślałem.
No patrz, to jest Little Big, kurwa. Skibidi Wapapa. I w sumie Skibidi Wapapa to był Skibidi Toilet naszych czasów?
Tak.
<laughs>
Nie, a nasz starych był ten, Skibidi ten, I'm a Scatman.
Panie Boczku, mógłbym se z panem porozmawiać?
A no.
Przepraszam, nic nie słyszę, biegam se w mordę jeża.
A, to, to ja se z panem też pobiegam.
Brawo! Wreszcie, że się pan zdynamizował, panie Ferdku.
Wie pan, tak, tak, tak troszkę tylko.
O! O, ja już muszę lecieć. E, mam jeszcze basen i siłownię.
No to se pobiegał.
Lecisz pan ze mną?
No nie wiem.
Nie mogę.
Kalendarz zajęty.
Ale po co my tak biegamy?
Nie wiem, nie zastanawiałem się, nie mam czasu. No to siema!
No właśnie. Refleksji nawet nie wyciągnie z tego.
Siema.
No może to warto właśnie zwolnić, tak.
Nie mogę. Nie, nie, nie mogę.
Marian, widziałeś?
Nie każdy se tak może biegać.
Pan Ferdek upadł i leży.
Co w tym dziwnego?
Logika.
Wiadomo, pokraka nie ma kondycji.
<laughs> I like.
Panie Paździochu, po, pomóż mi pan!
Przykro mi, ale nie mogę, musiałbym się zatrzymać.
I like. Kurwa, to jest jakaś podróba Nike.
A kto się zatrzymuje, ten stoi.
<laughs> Like.
A kto stoi, ten się cofa. Proste, co?
Aha.
Marian, teraz kozły.
Taka jest mądrość życiowa.
Wspaniale! Helena, to moje ulubione ćwiczenie.
I są jak na W F-ie przez kozła skaczą.
No, skocz pan, na co pan czekasz?
Hopsasa.
Nie mam czasu.
Coraz dziwniejsze te odcinki z
No.
Pan, bo mnie pan
kiepskich.
<laughs> No, dzisiaj coraz dziwniej.
złamie! No kurde, złamie!
Nie mogę. Nie, nie mogę.
Zysk mu wypadł.
Helena, Helena, chyba mam zawał.
Marian, nie wygłupiaj się. Wstawaj, ja nie mam czasu.
Pani, ale on, on chyba naprawdę ma zawał.
Serce mu dwa razy szybciej zaczęło bić i zawał dostał.
No to na co pan czekasz? Dzwoń po pogotowie.
Taki finał.
Ja? A pani?
A ja? <laughs> Ja nie mam czasu, śpieszę się bardzo. I tak jestem spóźniona.
Nawet mężowi nie pomoże.
No co, nie ma czasu.
No to ja zadzwonię, no.
No i jaka konkluzja się tu wywiązała?
No z babką jakaś rozmowa się wywiąże zaraz.
Że babka musi przestać siorbać.
Babka, i tak się to wszystko kończy, babka. No i co? Biegał, skakał, podskakiwał, tego śmo, tamto, tego, tu, tam, tego.
No i koniec.
Jak kręcił się jak gówno w przerębli, no i co?
<laughs>
I dostał zawału, dostał. I co, wzięło go pogotowie?
Speedrun życia zrobił.
Wzięło. No i co? I ja się pytam, gdzie się było tak śpieszy?
No.
Mówiłam, do grobu.
A, o, to jest święta racja, babka.
No, babka miała rację, no.
Święta racja.
A mnie, wiesz, tego paździocha to trochę żal.
Brzmiało to wcześniej jak żart, a to jednak prawda.
Menda, bo menda, no ale zawsze to człowiek, nie?
Babka, mnie w ogóle go nie szkoda. Przecież sam sobie winien. Zachciało się staremu dziadowi przyspieszenia.
Śpiesz się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą.
Jakie mądre cytaty o prędkości.
Otwarte!
O, przybiegł.
Dzień dobry, panie Ferdku.
Pa.
Panie Paździoch, co pan tu robi? Przecież pan żeś powinien być w szpitalu.
Z kaczką.
Uciekłem, szkoda czasu, kto by tam leżał, panie Ferdku? Nie mogłem wytrzymać. Jak mnie zatrzymali, to cały czas się bałem, że się cofam do tyłu, a poza tym mam bardzo dużo różnych spraw do załatwienia na wczoraj.
Panie Paździoch, pan igrasz ze śmiercią.
No to się cofnął do tyłu.
Pan powinien odpocząć.
Odpoczywać będę w grobie, łaskawa panią. Teraz nie mam czasu.
No i taki to jest
No to leć pan, no na co
No
człowiek.
pan czeka?
lecę, aha, panie Ferdku, przyszedłem pana poinformować, że w ramach przyspieszenia korzystania z prywatno-publicznej toalety dokonaliśmy małej racjonalizacji.
Jakiej racjonalizacji?
No i jak się panu podoba, panie Ferdku? Fajny pomysł, no nie?
No, fajny, no ale...
Co to jest?
Dobra, panie Boczek, ale co to, to, to
Licznik czasu?
Timer, że nie można dłużej w kiblu być?
ja mam teraz to na czas mam to robić?
<laughs>
Oczywiście, panie Ferdku. Teraz we współczesnym świecie nie ma czasu na długie posiedzenia.
Jeszcze na monety.
To też trzeba robić szybko. Panie, u mnie w pracy to szef normalnie rozdał pracownikom pampersy.
Sranie na czas. Zawody w sraniu.
O kurde, a, a po co?
Normalnie obliczył se na komputerku, że dziennie każdy jeden pracownik marnuje w kiblu około trzydzieści minut. A przecież w tym czasie można zrobić tyle pożytecznych rzeczy.
No i co?
No, mo, można, a, a, a jak taki kiblomat działa?
A co w kiblu to niepożyteczne jest?
No, wrzucasz pan se tu złotówkę.
Potrzebne i pożyteczne.
Masz pan złotówkę?
No, może.
No.
Mam, mam.
No to wsadź se pan tu do, do tej dziurki, no.
Tu?
Ta.
Boże, Boże, no.
Ty, jaka technologia.
I to...
No i wchodzisz pan i robisz swoje.
Kupie siła.
No...
Otworzą się zaraz.
No, no zaraz, panie, no przecież ja jeszcze, jeszcze żem nawet spodni nie ściągnął.
No alarm już, czas minął.
Trudno, pana czas minął, musisz pan wrzucić następną złotówkę. Inaczej drzwi się nie zamkną.
To jest zdzierstwo pieniędzy z ludzi.
Zaraz, panie Boczek, ale ja wcześniej zbankrutuję, zanim ja to zrobię.
A panie Ferdku, trudno, trzeba się sprężać. Takie czasy dynamiczne, aktywne. Takie czasy, panie Ferdku.
No a, a, a panie Boczku, a, a pan zdąża?
No pewnie. Panie, ja to czas, czasem się nudzę. A jak się nudzę, to sobie coś poczytam.
<laughs> Jeszcze zdąży się nudzić.
Nie, no ja, ja już dłużej tego nie wytrzymię, no nie wytrzymię.
Jeszcze się czasem nudzę.
No.
Nie,
No, jak miasto całe pędzi.
Obraz nędzy i rozpaczy.
<laughs> Przemyślenie. Idealna scena do przemyśleń.
nie rozumiem tego świata.
Nie tylko ty.
Kurde, jak to wszystko za...
<laughs>
Ja dłużej tego nie wytrzymam przecież, kurde. Tak się nie da żyć.
Albo to wszystko się zwolni, albo ja się zwolnię.
Hmm. No. <laughs> Prosta piła.
Albo nie. Ja zwolnię ich wszystkich, kurde.
<laughs>
Jo.
Słyszycie?
Jeszcze mądrzejsze.
Wolniej! Wolniej, gnoje jedne, kurde!
Wolno, Łukasz, kurwa.
Wolniej!
Ty masz balony z ręki wyleciały.
Zwalniam was! Jutro was wszystkich, kurde, zwalniam! Gnoje jedne!
<laughs>
Jutro zwalniam.
Ich czy siebie? No i co on za sposób na zwolnienie wymyśli?
No to teraz zobaczymy. Ja wam dam, kurde, przyspieszenie.
Mhm.
To zobaczymy teraz.
Aha, podłogę i potem. Na Oliwii się wypieprza.
Klejem? Nie klejem chyba, żeby ich spowolnić, nie?
Zobaczymy.
A może klejem, no. Ja widziałem taki filmik na YouTubie, jak koleś właśnie posmarował podłogę śliskim i wrzucił petardę do mieszkania, gdyby uciekali się klejem.
<laughs> Tak, widziałem. <laughs>
Gnoje jedne, kurde.
Pokleił cały ten, będą jak muchy w smole. <laughs>
Co jest grane w mordę jeża?
To buciki ma.
No przecież spóźnię się. No przecież ja już jestem spóźniony.
<laughs> Lep na muchy.
Marian, Marian, co się dzieje?
Zrobił.
Zrób coś, bo się spóźnimy.
Jezu, zatrzymałem się, nie, nie mogę się ruszyć. Helena, zaraz zacznę się cofać.
Zatrzymał się, czyli się cofa. Do tyłu.
To jest tam jak ktoś filmik odpali na jeden zero.
<laughs>
Jesus Christ, no co jest grane?
Co się dzieje? Dlaczego państwo stoją?
Tak jak pani.
A pani?
Nie możemy się ruszyć.
Ale ja muszę, ja się strasznie spieszę.
No ja też się spieszę.
Muszę, bo się uduszę.
Wywalą mnie z roboty jak nic, no.
Ja się cofam!
Jak moje ryby.
Marian, przestań histeryzować, bo znowu zawału dostaniesz. To może zróbmy coś razem.
No ale jak? Co?
Nie wiem, złapmy się za ręce.
No buty by mogli zdjąć w sumie.
No w sumie tak, ale wtedy by się do skarpetek przykleili. No ale komura.
Zaraz będę. Miałem taki mały wypadek. Przysięgam, nie, nie kłamię.
Już zwolnieni wszyscy.
Y, tak?
Ej, w sumie racja, zwolnieni, no tak.
Co się dzieje? No już lecę. To znaczy stoję w korku.
<laughs> Mądre, mądry odcinek. Przemyśleniowy.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Cofam się i chyba mam zawał.
Łysy.
Halo? No? No spoko, w porządku, nie? Nie ściemniam, nie?
Luz.
No mam ostrą jazdę, no nie mogę się ruszyć.
Wszystkim dzwonią komóry, ty.
No wszyscy zostają zwolnieni w tym momencie.
Tak, tak. O, oczywiście. Przepraszam. Wszelkie konsekwencje biorę na siebie.
Hmm.
No i co?
Wyszedł winowajca.
Zdaje się, że wszyscy jesteście mocno opóźnieni, nie?
<laughs>
A czas ucieka. No i co teraz będzie?
Ferdek.
Jajca.
Jełopie, zrób coś! Spieszę się!
Halinka, ale gdzie i po co?
No właśnie.
Jak to po co? No, spieszę się, bo, bo wszyscy się spieszą.
Tak? A kto się śpieszy, Halinka?
Na przykład pan Boczek.
Kto się śpieszy, to się diabeł cieszy.
Panie Boczek, powiedz pan, dlaczego pan się śpieszysz?
No.
No bo Paździoch się śpieszy. O.
A pan, panie Paździoch, dlaczego?
Jakoś boczek tego, tego spieszenia.
Ja, no, bo, bo żona mnie pogania.
Wcale cię nie poganiam. To ty mnie poganiasz.
A Mariolka dlaczego?
Perpetuum mobile.
Ja? No normalnie, nie? Życie to ostra jazda. Na maksa. Wszyscy się ścigają i ja nie mam zamiaru zostać w tyle, nie?
A nie zastanawialiście się, kto to wszystko nakręca?
Nikt tego nie nakręca. Samo się kręci.
Gówno prawda, panie Boczek. Musi być taki kutafon, który to wszystko urządzi.
Kutafon w czapeczce.
Oho, idzie.
No, olbrzym idzie.
Olbrzym idzie. La la la.
<laughs>
Jezu! Idzie!
Idzie.
To pewnie po mnie z banku, ku...
Może. Nie. To po mnie, moja oddziałowa. Obetnij mi premię.
To na pewno po mnie. Ten Kozłowski skat chce mnie zwolnić z roboty.
Nie, no to jest na pewno Malinowski, mój nauczyciel z matematyki, no. Pewnie nie zdała matury.
Są tacy przerażeni.
Duch czasu.
Duch czasu?
No. Nie, diabeł! Mówiłem, że diabeł! On się cieszy, jak ktoś się śpieszy, a teraz jest skurwiony.
No tak.
A wy tu jeszcze jesteście? Obowiązki czekają! Do roboty już!
Diabeł się nie cieszy.
Mówiłem, że
But z kapci ich wyjebało aż.
Jest w lodówce!
To jakiś przekminiony odcinek w ogóle tu jest.
A ty? Co?
Jajco.
Do roboty! Ale już!
Ja jestem bezrobotny. A u nas w kraju nie ma roboty dla ludzi z moim wykształceniem.
No i I koniec.
To rób coś!
Ale co?
Cokolwiek! Kombinuj, kradnij, świruj, kręć, tylko szybko! Bo cię inni prześcigną!
A, a pan to kto jest?
Ja? Ja... Ja jestem stwórcą tego systemu!
A ja jestem Ferduś Kiepski i możesz mnie pan pocałować w dupę.
Piekieł. No. Koniec gadki. Fajny odcinek przemyśleniowy.
Fajny, jest jeden z lepszych, to prawda.